Zobaczmy, co jest w środku.
Siemanko, witamy w drugiej części no poprzedniego odcinka, no tak naprawdę. No i co, przejdziemy dalej, zobaczmy, co dalej się skrywa na palecie. Lifter do słomy z butów akurat rozbroił nas najbardziej w poprzednim odcinku. No i co, lecimy dalej, no zacznijmy od czegoś, co od razu, jak to się mówi na pierwszy rzut oka. Toolcraftowski, ostrzałka. I do noży, i chyba do wierteł też, z tego co widzę, bo widzę, że jest jakiś tam dodatkowe ustrojstwo i szlifierka. Chyba trzy końcówki w ogóle zawiera w sobie ten zestaw, więc taki multifunction. No ale widać, że... A, jeszcze wyciągnę tutaj kartonik. Widać, że produkt nówka sztuka. Zresztą pokażę. Siuru. Ani jednego śladu. I teraz zobaczę, czy jednak nie kłamałem i czy mam rację. No pewnie, że tak. Czyli tu mamy tak, do wierteł, ostrzałkę, ostrzałka do noży i dodatkowo taki mały po prostu kamień. Jeżeli coś tam potrzebujemy sobie doszlifować czy coś, no myśmy powiedzieli, że raczej dane tak, żeby było, żeby na zapchaj dziurę, no bo nie oszukujmy się, no czymś takim to co najwyżej ktoś, kto ma szorstkie pięty mocniej, to sobie może zadziałać. Źle grzechoczą. Źle grzechoczą. Ale może po prostu coś tam jest w środku, co lata. No i widzicie, i kurwa kłamałem. Grzechoczą dlatego, że mają przejściówki. Tu mamy wyjście na... Jeżeli mamy wyjście z mikrofonem i z słuchawkami. Tu mamy w razie czego nawet bardzo fajnie jest zrobione, bo mamy adapter USB. Czyli jeżeli nie posiadamy w ogóle wyjścia z przodu, a niektóre komputery teraz, no nie oszukujmy się, gamingowe zwłaszcza, rzadko który posiada. No dobra, zrobię przebitkę tak na szybkości tutaj stąd. No widać, że są nówki funkiel. Myślałem, że to są te same, co mieliśmy w ostatnim odcinku, ale nie, bo tamte chyba z tego co kojarzę, to jednak były bezprzewodowe. I troszkę inaczej system tego składania był. Ale całkiem fajne słuchaweczki. Logitech to zazwyczaj nie robi jakiegoś tam badziewnego sprzętu. I co tu mamy? Jakiś Bury Technologies. Ale widzę po antenie, że to może być GPS. Tak podejrzewam przynajmniej. I zobaczymy, czy się nie mylę. Aaaa, kuźwa. Chyba tak. Tu mamy jakiś... A nie. Chwilę. Tu jest do...
Odebrania, połączenia, czyli jakiś... Albo jakiś chipset po prostu. Ciężko mi powiedzieć. Mikrofon, bla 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 bla. Jakiś chipset, zestaw kabli i tu mamy zestaw też głośno mówiący. Czyli raczej chyba to jest zestaw głośno mówiący, ale taki już bezpośrednio, żeby w bebechy wmontować. Nie wiem, nie jestem, jak to się mówi, posiadaczem auta. Nie chcę wprowadzać w błąd, bo po prostu się w tych sferach po prostu nie orientuję kompletnie. Ale jak wy się znacie, to pewnie wiecie mniej więcej, na czym rzecz polega. Osuszacz. A, dobra, czyli kłamie. Byłem blisko, ale nie do końca. Nawet nie chce mi się go wyciągać, bo jest za duży. Chociaż może. Sprawdźmy. To jest pochłaniacz wilgoci. Tylko nie taki, jak to się mówi, klasyczny, że tam sobie zbiera jakiegoś pojemniczka, jakiś kamień czy coś tam, że pochłania z tego powietrza, tylko jest już mechaniczny. I widać, że produkt jest nowy. Nie chce mi się go wyciągać. Kuźwa, wyciągać? Nie wyciągać. Dobra. Backup mówi, żeby nie wyciągać, więc nie wyciągam. Nawet mi się nie chciało, <laughs> szczerze powiem, zresztą to jest cholerstwo. Zasadniczo bym powiedział, że całkiem ciężkie. Aha, dobra, Voltcrafta też nie będę raczej rozpakowywał. Tu mamy adapter do 75 watów. Tak, do 75 watów, czyli taki konwerter napięcia po prostu z 12 V. Jeżeli macie jakieś urządzenie, które, jak to się mówi, nie za dużo prądu ciągnie, to można spokojnie sobie uruchomić. O dobra, to bardzo fajna rzecz. To jest czujnik dwutlenku węgla. Czyli jeżeli macie jakiś problem albo gdzieś instalacja piwniczna i nie macie po prostu stacjonarnego wykrywacza dwutlenku węgla, polecam. Spoko opcja, no bo wiadomo, no kuźwa, dwutlenek węgla, cichy zabójca. I przejdźmy do czegoś, co jest bardzo fajną rzeczą. I nie jest tanią. A, najpierw walnę boczkiem. Nie wiem, żebyście nie widzieli. Tu raczej będę ostrożnie wchodził z tym nożykiem. Ale nie chcę wam pokazać jeszcze. Niektórzy może już kojarzą. Coraz bardziej się popularne takie rzeczy jednak stają w naszych domach.
Pa. Dobra, wychodzi na to, że jestem pierdołą. Próbowałem wcisnąć pstryczek, tutaj żeśmy resztą obczaili. To jest, wystarczy go pchnąć do dołu, zwłaszcza że mi jest ciężko to <laughs> zrobić w rękawiczkach, dlatego mi się ślizgała. Jeżeli ktoś zna, nie będę mówił na głos firmy, bo wiadomo. Hue System. Polecamy lampkę, która też dość, bym powiedział, nie jest zbyt tanią rzeczą, zwłaszcza jeżeli macie smart dom i lubicie sobie za pomocą jednego pstryknięcia palcem w waszym smartfonie regulować różne rzeczy. No to jest spoko gadżet tak naprawdę, no bo nie można nazwać że super lampką, ale jest fajnym gadżetem, który może wam rozbudowywać jak gdyby system smart domu, tak? No bo faktycznie można zmieniać, nie wiem, czy ona ma funkcję RGB, ale Hue chyba każda ma, z tego co ja wiem, funkcję RGB, czyli możemy sobie ją dostosowywać warunki świetlne do naszego upodobania, tak samo jak natężenie tego światła. Jakby nie parowałem jej tak naprawdę z telefonem, jest dlatego w wersji, jak to się mówi, podstawowej, czyli tak zwanej pozycyjnej, czyli no, powiedzmy białej. Chociaż bym powiedział, że to jest ciepłe barwa światła, czyli jakieś tam, nie wiem, 30 tysięcy, 3000, nie, 3000 kelwinów bym powiedział, że to może być mniej więcej takie światełko, czyli dość ciepłe. I co? No, lampeczka około <clears throat> 800 zł kosztuje, więc jeżeli macie fantazję i chcecie mieć super smart lampkę nocną, więc no gorąco polecam. Zawsze można sobie, chociaż te pstryknięcie jest bardzo miłe takie. To jest chyba najfajniejszy aspekt tej lampki, tak. Takie metaliczne kliknięcie. Dobra, nie będę przedłużał, jeżeli ktoś chce się zaznajomić albo po prostu zna tą, jak to się mówi, markę i ten system, no to więcej mu nie jestem w stanie chyba wytłumaczyć, a bardziej ktoś mi. No i co, pakujemy lampeńkę i widzimy się z powrotem. No. Dobra, poradziliśmy sobie z lampeczką i jakbyśmy to dalej poszli, to powiem tak. Dobra, tego to raczej nie będę ruszał, najpierw złapię. O kurde! Podejrzewam, że to jest jakaś bramka dla dzieci, bo napis, przepraszam, Baby Lock, to mi się raczej z niczym innym nie kojarzy. Dobra, Trump łap na łeb i chyba nie pomylę się, albo i się pomylę.
Dobra, tu jest jakaś nakładka na jakiś, z tego co pokazują, worek. To może być przewijak nawet, bym powiedział, bo jeżeli jest na worek, to kurwa, nie oszukujmy się, ludzie. Tu pielucha kurwa nie przejdzie, to nie ma nawet, nie ma opcji. Jeżeli to ma być na zużyte pieluchy, to to jest chyba dla wersji bardziej wschodniej. Pedał? To kurwa maszyna do szycia jest? Ty kurwa maszyna do szycia. Pedał zdradził sytuację. Ale czemu tu jest napisane baby lock? Ja myślałem, że to jest jakaś kuźwa bramka dla dzieci albo coś, tak? No bo baby lock. No i chuj, no i dobra, wyszło, że jestem kurwa... Oczy zobaczyły, kurwa, i przeczytało się, no. Nie no, baby lock. O kurwa, i co? No a reszta, kurwa, macie napisane po chińsku, więc... Chociaż nie, tu raczej jest napisane po japońsku i muszę sobie dać w twarz teraz strasznie, bo... Tak nie powinienem powiedzieć. No to dobra, mamy maszynę do szycia, tak? Już nie będę jej wyciągał bezczelnie, ale żeśmy się chociaż pochichrali. Trochę. Powiem szczerze, że pedał zdradził mi, co to tak naprawdę jest. No i mamy maszynę do szycia, no. Ale czemu jest baby lock? Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, mamy następny kartonik. I to też jest osuszacz powietrza. 410 W, 22 litry pojemności, do 44 metrów kwadratowych te urządzenie spełnia swoją funkcję. Więc powiedzmy, że takie przeciętne gierkowskie mieszkanie z wielkiej płyty to opierdzieli, tylko że problem w tym, gdzie to kuźwa postawić. W takim mieszkaniu, gdzie nie wiadomo, czy się, wiesz, nie zabić o własne nogi, czy coś, a mówię, wiem o czym mówię. To tak wam powiem między wierszami. Dobra, czyli mamy turystyczny zestaw ławeczki plus, no taki zestaw barowy, byśmy typowo powiedzieli, czyli dwie ławeczki plus stolik. Czy wyciągać? Raczej nie, no każdy wie, jak taki zestaw wygląda, zresztą nie chce mi się szczerze <laughs> powiedziawszy, nie będę oszukiwał, bo to szkoda chyba czasu waszego i mojego. Dobra, jeszcze przejdziemy tutaj, bo dwóch rzeczy na pewno nie ruszę, ale zostało mi jeszcze, o kuźwa, jedno pudło, które nie jest za lekkie. Shit! Ugh. Jeszcze muszę je postawić w ten sposób.
I bardzo mnie zastanawia, co tam się może skrywać, bo waży, swoje waży. To na pewno nie będę oszukiwał. Ale mnie bardzo interesuje, co się tam może kryć? Dobra, wiecie co? Ja to wyciągnę z pomocą i zaraz się widzimy. Dobra, wiecie co? Poradziliśmy sobie i nawet żeśmy w międzyczasie mieli debatę, co to jest. I w końcu wiemy, co to jest. I to jest sprzęt od Phoenix Contact. Z tyłu to widzicie, jak to może mniej więcej wygląda. Ale pokażę wam z przodu. I to jest kuźwa UPS! Jeżeli wiecie, co to jest UPS, to wiecie. Jeżeli nie wiecie, to wujek Google prawdę wam powie. Czyli tak naprawdę mamy jebitny zasilacz do szafy. I to jest na pewno robione pod szafę, czyli gdzieś do serwerowni. W skrócie tak naprawdę co możemy, wymiarów nie będę wam podawał i masy tym bardziej, ale sądzę, że około 20 paru, jak nie 30 kg to to dziadostwo waży. I <clears throat> moc, którą może dać nam ten UPS, to jest 4050 watów przy pełnym obciążeniu tak naprawdę, czyli pracując ciągle na 4050 watów, ten sprzęt może wytrzymać nawet 9 minut. Więc powiedzmy, że no to sporo. Przynajmniej jakbyście mieli w chałupie takiego UPS-a na pewno gdzieś podpiętego, więc nie wiem, jeżeli macie rybki, to spokojnie możecie na 3 tygodnie chyba wyjechać i <laughs> mieć wszystko gdzieś, bo wam na pewno nie padnie. No ale nie sądzę, żeby to była jakaś możliwość podłączenia tego, chyba że przejście byśmy zrobili, bo jest po prostu z tego tytułu, że wyjście jest takie, a nie inne i nie jest zwykłe, chociaż nie sądzę, żeby był problem podłączyć tutaj wyjście kontaktowe. Pewnie na Phoenix Contact znajdziemy jakieś spokojnie inne adaptery, które można to zastosować. No dużo za tym UPS-ie nie będziemy się rozmawiać. No UPS jak UPS, chyba z tego co ja wiem, to jeszcze ma właśnie możliwość tutaj regulacji tego wyświetlacza i możemy sobie go po prostu obrócić w inną stronę. No teraz nie jestem w stanie tego fizycznie wykonać, po prostu bo on leży, ale możemy sobie go obrócić o 90 stopni, więc może być też w pozycji, jak to się mówi, poziomej, jako pionowej. To tak najlepiej by obrazowo wyglądało. Dobra, pakujemy tę kurwa landarę i widzimy się za chwilę.
Dobra, okej, tak szczerze powiedziawszy, już przygotowaliśmy następny produkt, bo też konkret waga. Po co się tutaj rozwodzić, jak możemy sobie pomóc. Już poza wizją. Dobra. Tu zrobię wam przebitkę od razu z ręki, mówię. Bo pewnie ten, bo to jest raczej stół, to raczej on jest w kawałkach, coś podejrzewam, jeżeli jest w kartonie. No i tak, żebym się spodziewał. Dobra, to może chyba trochę z wierzchu tylko zdejmę, jak mi się uda. O. Instrukcja, kluczyki. No, chociaż kluczyk dają do zmontowania. O, normalnie nie wierzę. <laughs> Nawet dali kuźwa te stoperki do uszu. No, tak jak sądziłem jest. Ale ma wyjście ładnie. Fajnie przemyślane, bo ma od razu rurę. Można sobie podłączyć odkurzacz przemysłowy. No piła jak piła. Zwłaszcza, że ją widzimy od dupy strony, to też tak kicha. <laughs> No ale tak żeśmy otworzyli. No raczej widać, że produkt nieużywany, ale długo leżał gdzieś. Z tego tytułu. Nie wiem, czy tu... A, pięknie, jeszcze ona ma podłączenie do wody. Bo widzę teraz to, co widzicie tutaj. Pięknie co wygląda. To jest pewnie do... Jak mamy jakieś coś tniemy bardziej, co potrzebuje chłodzenia, to możemy sobie tu puścić na tarczę strumień wody. Zresztą kto ma pilarki takiego typu. Piły w sumie. Pilarką ciężko by było nazwać. To wie, o co chodzi. Niestety no, obróbka materiału jest taka, a nie inna i grzeje się mocno niektóre rzeczy, zwłaszcza elementy stalowe, jeżeli tniemy. A podejrzewam, że raczej ona do tego służy. Dobra. I teraz zrobię Wam przebitkę od razu tutaj, bo tak naprawdę nie zamierzam tego wyciągać ani podnosić, bo ani nikt z nas. Mamy dużą szafę narzędziową. Jedyne, co mogę tak szybko otworzę, no ona jest, no, gabarytowo jest spora, tak? Nie będziemy jej wyciągać, bo tak naprawdę no byśmy wysunęli szufladki, na tym by się zakończyło. A waży swoje. To trzeba przyznać. Toolcraftowski zestawik. Całkiem w porządku. No i dobra, siedząc na tym, nie będziemy przeciągać. Żegnamy się w drugiej części. O, jeszcze mamy ślimaka na palecie. Zarąbiście, nawet nie wiedziałem. Czyli mamy pasażera na gapę. Jeszcze kuźwa nawet ten odprawy celnej pewnie nie przeszedł. Skubaniec. I co, byśmy żegnali drugą częścią, takie trochę większe gabaryty. Też nie wszystko żeśmy wyciągali. Najlepsza jest bramka dla dzieci. Tu przyznajmy sobie rację, że jednak Jest to japońska maszyna do szycia, czyli jednak poprawiłem swój błąd, który był powiedziany wcześniej. I kosztuje aż całe 6000 zł. Więc jeżeli macie babcię i chcecie jej sprawić prezent na dzień babci, to lepiej kurwa ściskajcie poślady i kuźwa niech wam skarbonka świnka pęknie, bo raczej może pęknąć wam coś innego. Więc trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!